Jest punktualnie osiemnasta trzydzieści. Izabela Śledź, witam Państwa. Zaczynamy panoramę lubelską. Kolejarski protest w całej Polsce. Pożar składowiska odpadów. Nowe karetki dla Chełmszczyzny. Na początek panoramy protest kolejarzy. Blokują drogi krajowe, w tym te w naszym województwie. Jak mówią, boją się o swoje miejsca pracy, a protesty będą także jutro oraz w środę. Michał Hetman.
Biskupice, skrzyżowanie krajowej dwunastki z drogą wojewódzką prowadzącą do Łęcznej. To tu swój protest zorganizowali kolejarze i maszyniści. Mówią, że chcą jedynie móc pracować i wozić wszelkie możliwe towary.
Przychodzimy do pracy, po prostu siedzimy na ławach. Nie ma tego po prostu, co, nie ma tego co przewozić. Jak kiedyś chodziły dwanaście składów, teraz jest około czterech na dobę. I maszynista nie ma co robić. Jak my nie przewozimy, to spółka nie zarabia.
Cały czas nieustannie widzimy odpływ towarów z kolei na drogi. I obecnie według statystyk wiemy, że dziewięćdziesiąt procent towarów znajduje się na drogach, a tylko dziesięć procent na kolei i cały czas jest upływ tych towarów niestety z torów.
To nie jest łatwa praca. Umiejętności zdobywa się latami i od lat maszyniści są prawnie w gorszej sytuacji od kierowców samochodów ciężarowych.
Kierowca jedzie cztery i pół godziny, musi odpocząć. Jedzie kolejne cztery i pół godziny, musi odpocząć. Natomiast maszynista może pracować dwanaście godzin bez przerwy.
Para w gwizdek.
Para w gwizdek, dokładnie tak. Jeżeli semafory się podają na zielono, jest to obowią-, jest to dla nas nakaz jazdy.
Skoro troszczymy się o klimat, to stwórzmy dobry klimat dla tej formy transportu, apelują kolejarze.
Na kolei y, głównie ochrona środowiska nakłada olbrzymie koszta. Dostęp do infrastruktury kolejowej, czyli do P L-ki, do torów jest bardzo drogi, tak? A no, powinno to być ogólnie tańsze, tak? Jeżeli chcemy y, działać na zdrowej, rozsądnej konkurencji, no to jednak y, powinno być taniej.
Nic nie robić, jeszcze gorzej. Być może no, ktoś zwróci uwagę w szerszym gronie, że po prostu coś taki problem jest. Bo na dzień dzisiejszy to jest tylko udaje się, że po prostu, że nie ma problemu.
Obydwa protesty zabezpiecza policja.
Policjanci obecni są cały czas na miejscu. Dbamy o bezpieczeństwo zarówno osób protestujących, jak i kierowców. Policjanci wyznaczyli objazdy. Jadąc od Chełma bądź od Lublina, można z takich objazdów skorzystać. Nasi policjanci są w newralgicznych miejscach i kierują ruchem.
Protestujących w Biskupicach wsparli politycy.
Kiedy pan premier mówił o bezpieczeństwie przy okazji rekonstrukcji swojego rządu, To my uważamy, że tym bezpieczeństwem jest między innymi działający i sprawny system transportu kolejowego.
Blokady odbywają się od godziny dziesiątej do godziny czternastej, na Krajowej dwunastce do jutra, a na dwójce do środy. Michał Hetman, Panorama Lubelska.
Cztery promile alkoholu miała matka, która wiozła samochodem swoje dzieci. W tym samym czasie ojciec zajmował się trzecim dzieckiem. Również był pijany. To wykazała sobotnia interwencja policji w gminie Frampol. A tego dnia policjanci w województwie lubelskim prowadzili akcję Trzeźwość. Ponad stu czterdziestu kierowców, kierowców jechało na podwójnym gazie. Marcin Otto.
Policja otrzymała sygnał, że w jednej z miejscowości w gminie Frampol nietrzeźwa matka opiekuje się dziećmi. Na miejscu okazało się, że trzydziestoośmioletni mężczyzna zajmował się ośmiolatkiem. Trzydziestoośmiolatek miał w organizmie prawie półtora promila alkoholu, jednak na tym ta interwencja się nie skończyła.
Na teren posesji podjechało auto osobowe marki Mitsubishi, którym kierowała trzydziestojednoletnia kobieta. W samochodzie przewoziła dwoje dzieci w wieku czterech i trzynastu lat.
Kobieta w wydychanym powietrzu miała cztery promile alkoholu. Teraz sprawą zajmie się sąd rodzinny.
Dzieci zostały przekazane pod opiekę członkom rodziny. Prowadzone postępowanie wykaże, czy dzieci zostały narażone na niebezpieczeństwo utraty życia lub zdrowia. Za to przestępstwo grozi kara do pięciu lat pozbawienia wolności.
W sobotę policja zatrzymała więcej nietrzeźwych kierujących. Na terenie całego województwa prowadzona była akcja Trzeźwość. Skontrolowano blisko trzydzieści jeden tysięcy kierowców. Ponad stu czterdziestu z nich za kółko siadło po spożyciu alkoholu.
Z czego stu znajdujących się w stanie nietrzeźwości, a więc kierowcy, którzy mieli powyżej pół promila alkoholu w organizmie. Ci wszyscy kierowcy muszą się liczyć z poważnymi konsekwencjami prawnymi. Między innymi za kierowanie w stanie nietrzeźwości grozi kara do trzech lat pozbawienia wolności, zakaz prowadzenia pojazdów na nawet piętnaście lat, wysoka grzywna, świadczenie pieniężne w kwocie od pięciu tysięcy do nawet sześćdziesięciu tysięcy złotych.
Oprócz tego kierowcy, którzy mają ponad półtora promila alkoholu w organizmie, muszą liczyć się z konfiskatą samochodu. Policja niezmiennie apeluje o zdrowy rozsądek i niesiadanie za kierownicą po spożyciu alkoholu.
Pożar składowiska plastikowych odpadów ugaszony. Wybuchł na terenie zakładu recyklingu w Rzeczycy Ziemiańskiej. Ogień miał piętnaście metrów, a w akcji wzięło udział ponad stu strażaków. Trzy osoby są poszkodowane.
Pożar wybuchł około czwartej nad ranem. Objął powierzchnię tysiąca metrów kwadratowych, na której składowano plastik przeznaczony do recyklingu.
To są takie tworzywa sztuczne do przetwarzania później w tym zakładzie i one Ta jedna hałda, która była oddzielona, około tysiąc metrów kwadratowych, spłonęła całkowicie.
Słup ognia sięgał kilkunastu metrów. Chmura dymu była tak duża, że mieszkańcom okolicznych miejscowości nakazano zamknięcie okien i pozostanie w domach. Specjalna grupa ratownictwa chemicznego po dogaszeniu zgliszczy stwierdziła, że nie ma już zagrożenia dla życia i zdrowia osób postronnych.
Chciałem bardzo podziękować naszym lubelskim strażakom, przede wszystkim za to, że obronili e, wielki zakład produkcyjny, obronili e, mienie, obronili e, zdrowie okolicznych mieszkańców i obronili miejsca pracy.
W szczytowym momencie na miejscu działało trzydzieści jeden zastępów Państwowej i Ochotniczej Straży Pożarnej.
Pokazuje też taki duży pożar, taka duża akcja, jak są niezbędni strażacy ochotnicy, bo oni naprawdę tutaj pomogli bardzo mocno.
Trzy osoby potrzebowały wsparcia medycznego. To pracownica zakładu oraz dwóch strażaków.
Mamy dwóch strażaków poparzonych, ale w stopniu takim lekkim. Poparzone mają, poparzone mają ręce. Nie są to groźne, groźne obrażenia. Została im udzielona pomoc medyczna, więc myślę, że wszystko będzie dobrze.
Przyczyny pożaru wyjaśni prokuratorskie śledztwo. Zakład miał według Straży Pożarnej jeszcze dziś wznowić działalność.
Włodawa i Żółkiewka od dziś mają nowoczesne ambulanse. Trafiły do stacji ratownictwa w Chełmie. Są wyposażone w elektryczne nosze, które są dużym ułatwieniem dla ratowników medycznych. Karetki kosztowały ponad półtora miliona złotych.
To nowoczesne elektryczne nosze. Są elementem wyposażenia dwóch nowych karetek, które trafiły do stacji ratownictwa medycznego w Chełmie. To właśnie na nich przy zakupie nowego taboru najbardziej zależało ratownikom medycznym. Dlaczego?
Można jednym palcem pacjenta ułożyć w pozycji takiej, która, y, której potrzebuje pacjent, na przykład wstrząsowej pozycji. Natomiast tam musieliśmy po prostu używać różnych podkładek i własnej y, siły fizycznej. Natomiast tutaj możemy wszystko mechanicznie dużo łatwiej y, pacjenta ułożyć.
Ratownicy medyczni nie ukrywają, ich praca nie jest łatwa. Muszą mierzyć się z różnymi sytuacjami i warunkami. Każde ułatwienie jest dla nich cenne i może zdecydować o życiu i zdrowiu poszkodowanego.
Często jest nas za mało na miejscu. Pracujemy w dwuosobowych zespołach, trzyosobowych zespołach. E, czasami pacjenci są też, można powiedzieć, że agresywni. E, no i te dwie osoby muszą się tym pacjentem po prostu zająć, a ja jako na przykład, jak muszę wprowadzić te nosze, no to e, potrzebuję tej, tego ułatwienia w postaci właśnie tak jak tutaj jest. jest.
Nowe karetki będą obsługiwać teren Włodawy i Żółkiewki. Zastąpią stare, wysłużone ambulanse.
Te karetki są bardzo potrzebne. Jak wiemy, przede wszystkim jest to, są to pojazdy jako podstawowy sprzęt do ratowania życia ludzkiego, więc naprawdę bardzo potrzebne.
Koszt zakupu jednego ambulansu to osiemset tysięcy złotych. Zostały zakupione ze środków własnych stacji ratownictwa medycznego w Chełmie.
W przekazaniu karetek uczestniczyli parlamentarzyści ziemi lubelskiej.
To jest główne wydanie Panoramy Lubelskiej. Zobaczmy, co jeszcze przed nami. Wynalazek dla chorych na cukrzycę. Pielgrzymkowy sekretariat już działa. Już są pierwsze kurki w lasach. Sezon na grzyby można uznać za rozpoczęty, ale zawsze warto sprawdzić, jakie okazy mamy w koszyku. A pomogą w tym eksperci z Sanepidu. A rozmawiał z nimi Emil Paliwoda.
Od dwa tysiące dwudziestego roku w województwie lubelskim potwierdzono osiem przypadków zatrucia grzybami. Jeden z nich był niestety śmiertelny. Pogoda sprzyja temu, by w lasach grzyby się pojawiły. Dlatego musimy mieć świadomość, że choć są pyszne i kuszące, to jednak mogą być niebezpieczne. Jak się ustrzec niepotrzebnego ryzyka, to pytanie do Państwa i mojego gościa. A jest nią pani Joanna Gąsior, z, grzyboznawca z Wojewódzkiej Stacji Sanitarno-Epidemiologicznej w Lublinie. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Przede wszystkim dobrym krokiem po wyjściu z lasu jest przyjście do państwa. Dlaczego?
E, tak, jeżeli nie jesteśmy pewni, czy zebraliśmy e, grzyby jadalne, e, wtedy możemy przyjść tutaj do naszej wojewódzkiej stacji, gdzie e, bezpłatnie udzielimy porad.
Tylko do wojewódzkiej czy powiatowe stacje też świadczą?
Również, również wszystkie powiatowe stacje w, w naszym województwie udzielają takich porad bezpłatnych.
Jakie szkodliwe, trujące grzyby najczęściej spotykają Państwo w koszykach grzybiarzy?
Najczęściej możemy spotkać, grzybiarze przynoszą nam pieprzniki jadalne, potocznie nazywane kurkami, które możemy pomylić z lisówkami pomarańczowymi. Bardzo często grzybiarze do nas przynoszą kanie, które mylone są z muchomorem zielonawym.
Czym może poskutkować zjedzenie grzyba niejadalnego lub trującego?
Zjedzenie grzyba niejadalnego lub trującego no, może spowodować u nas dolegliwości i żołądkowe, i jelitowe, a może też również spowodować zgon.
No właśnie, szanowni państwo, wiemy, że grzyby są kuszące, są smaczne, ale jak słyszymy, spożycie tych niewłaściwych może implikować bardzo poważne konsekwencje. Pamiętajmy jednak, że jeszcze w historii się nie zdarzyło, żeby grzyb zaatakował grzybiarza. To, z czym należy walczyć, to przede wszystkim nasza rutyna i brak odpowiedzialności.
Badanie cukru bez nakłuwania i pobierania krwi to możliwe, udowadniają lubelscy naukowcy. Opracowali innowacyjny wynalazek, który pozwoli diabetykom bezinwazyjnie monitorować poziom glukozy. A wszystko wyjaśni Maja Matyjaszek.
Docelowo ma mieć postać zegarka zsynchronizowanego ze specjalną aplikacją. To niewielkie urządzenie ma szansę zmienić rzeczywistość chorych na cukrzycę dzięki połączeniu kilku technologii, bioimpedancji i pomiarów optycznych.
Bioimpedancja jest to tak naprawdę impedancja dla tkanek żywych, a impedancja w dużym uproszczeniu jest to opór elektryczny dla prądu przemiennego. Wysyłamy określoną wiązkę światła określonej długości i odbiornik mierzy, ile światła zostało pochłonięte, ile zostało odbite. I na podstawie ilości tego światła jesteśmy w stanie szacować poziom glukozy.
Urządzenie jest już po pierwszych testach.
Nie jest to jeszcze dokładność jak glukometrów takich klasycznych, gdzie trzeba pobrać próbkę krwi, ale możemy z dużą dokładnością określić to, czyli w momencie, kiedy ktoś ma duże wahania glukozy we krwi, możemy dać ostrzeżenie, że ma albo za wysoki poziom glukozy, albo za niski.
Badania ruszyły rok temu i są prowadzone w ramach pracy doktoranta Lubelskiej Akademii W S E I Dominika Gnasia.
Koncepcję wymyśliliśmy w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim. Na podstawie koncepcji opracowaliśmy model systemu do badania glukozy dla diabetyków i sam projekt, wystartowaliśmy samym projektem w lipcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku.
Naukowcy są na etapie dopracowywania funkcji pomiarowych oraz miniaturyzacji urządzenia. Ma szansę trafić na rynek za dwa trzy lata. To nie jedyne rozwiązanie opracowane przez Centrum Badawczo-Rozwojowe przy ulicy Związkowej w Lublinie.
Jesteśmy jedynym centrum w Polsce, nie tylko w Polsce, i w Unii Europejskiej, który robi rozwiązania właśnie niskokosztowe do badań bezinwazyjnych z użyciem tomografii elektrycznej, tomografii ultradźwiękowej. Zbudowaliśmy między innymi rozwiązanie oparte na defektoskopii, czyli badanie stanu budynków, konstrukcji, pęknięć. Badamy też różnego rodzaju rozwiązania typu monitoring wałów przeciwpowodziowych, co jest istotne w ostatnich czasach i przy ostatnich ulewach.
Nie brakuje też rozwiązań z obszaru medycyny. To tu powstała między innymi specjalna kamizelka monitorująca stan ludzkich płuc.
Trwają ostatnie prace porządkowe, a od września ruszy pełną parą. To będzie pierwszy żłobek publiczny w Łęcznej. Pobyt dziecka w placówce będzie darmowy, a całość jest dofinansowana z programu Maluch Plus.
Za nieco ponad miesiąc w tych salach będą już trwały zajęcia dla najmłodszych. Wykonawca zakończył remont dawnej szkoły podstawowej w Łęcznej przy ulicy Staszica. Teraz trwają tu ostatnie prace porządkowe, a pierwszego września zacznie działać pierwszy publiczny żłobek w mieście.
Dysponujemy sześcioma salami. Sale są przestronne, dostosowane do potrzeb najmłodszych. Na, na dole znajdują się dwie sale, na górze znajdują się cztery sale.
Żłobek będzie w stanie się zaopiekować dziewięćdziesięciorgiem dzieci. Jak zapewniają władze placówki, będą one otrzymywać kompleksową opiekę, a żłobek jest dobrze wyposażony.
Też będziemy się mogli poszczycić tym, że będzie z nami na stałe opieka medyczna w osobie pani położnej, która będzie czuwała nad bezpieczeństwem i nad zdrowiem naszych podopiecznych.
Żłobek jest odpowiedzią na potrzeby mieszkańców, podkreślają władze Łęcznej.
Myślę, że rodzice chcą po prostu wrócić na rynek pracy, ale chcą jednocześnie mieć zagwarantowaną tą opiekę swoich pociech.
Co ważne, ze żłobka rodzice mogą korzystać bezpłatnie.
Pobyt dzieci opłacony jest z programu rządowego, a dodatkowo jest to taka innowacja nasza, wprowadziliśmy opłatę za wyżywienie, której rodzice nie ponoszą. W pełni jest ona pokryta ze środków budżetu gminy Łęczna.
Do tej pory zgłoszono siedemdziesięcioro dzieci. Swoją pociechę mieszkańcy Łęcznej mogą zapisać w punkcie rekrutacyjnym znajdującym się w siedzibie żłobka przy ulicy Staszica siedemnaście. Obiekt mógł zostać zagospodarowany dzięki środkom z programu Maluch Plus. Miasto na ten cel pozyskało ponad pięć milionów złotych.
Pod lubelską archikatedrą ruszył sekretariat pielgrzymkowy przed czterdziestą siódmą lubelską pielgrzymką na Jasną Górę. To tam można zapisać się na pątniczy szlak, ale także wesprzeć tych, którzy trzeciego sierpnia wyruszą do Częstochowy.
Hasło tegorocznej pielgrzymki nawiązuje do roku jubileuszowego w Kościele katolickim. Brzmi Świadkowie Nadziei.
Prowadzącymi konferencję będą przedstawiciele Katolickiego Uniwersytetu Jana Pawła drugiego na temat właśnie różnych aspektów nadziei.
Wokół niego będą prowadzone rekolekcje w drodze. W tym roku pątniczy szlak znów będzie można rozpocząć w Chełmie pierwszego sierpnia. Trzeciego sierpnia wszystkie lubelskie grupy ruszą spod Archikatedry Lubelskiej. Dołączać można także w trakcie pielgrzymki, jednak warto zapisać się już wcześniej, na przykład w sekretariacie.
Otrzymuje pakiet pielgrzyma. Pakiet pielgrzyma to legitymacja, informator i w tym roku różaniec. Wszak jesteśmy w roku jubileuszowym. To bardzo istotne, żebyśmy pamiętali o codziennej modlitwie, codziennej modlitwie również różańcowej.
Ci, którzy nie mogą pozwolić sobie na pokonanie pełnego szlaku do Częstochowy, mogą zdecydować się na mniej angażującą opcję.
W postaci ile możesz, czyli ten e, forma autobusowa dojazdów e, na przykład na jeden dzień, na dwa dni, w zależności e, jakie mamy możliwości, i powrotu znowu do Lublina.
By się zapisać, należy mieć ze sobą dowód osobisty i uiścić opłatę pokrywającą ubezpieczenie i koszty logistyczne.
sto dziesięć złotych to jest kwota, którą uiszcza pielgrzym. Obowiązują zniżki rodzinne. Dwie osoby z rodziny to sto siedemdziesiąt złotych, zaś trzy i więcej to dwieście pięćdziesiąt złotych. Ci, którzy mają trudną sytuację materialną, mogą skorzystać z funduszu Idę z Tobą. E, przynoszą też stosowne oświadczenie z parafii, że potrzebują takiego wsparcia.
Nie trzeba w ogóle udawać się na pątniczy szlak, by mieć nadzieję, że nasza intencja dotrze na Jasną Górę.
Tak działa fundusz Idę z Tobą.
Osoby, które mają takie pragnienie, po prostu przychodzą, e, mogą się zapisać e, i często to są po prostu, podają intencje dziękczynne, błagalne e, i koszt jakby taką ofiarę mogą złożyć i to jest, ofiara wynosi tyle, ile po prostu jeden pielgrzym składa.
Sekretariat pielgrzymkowy jest czynny codziennie od dziesiątej do siedemnastej. Wszelkie informacje na temat czterdziestej siódmej lubelskiej pielgrzymki są na stronie internetowej.
Teraz miliony na sportowe organizacje z programu Aktywni Lokalnie. Wspiera organizacje, które promują sport i rekreację poprzez otwarte zajęcia i imprezy dla dzieci, młodzieży, dorosłych i seniorów. A my teraz sprawdzamy, na co i gdzie na Lubelszczyźnie trafią pieniądze.
Lublin żyje basketem nie tylko ze względu na wicemistrzostwo Polski wywalczone niedawno przez koszykarzy P G E Startu. W poniedziałek wystartował cykl zajęć dla najmłodszych koordynowany przez Fundację Rozwoju Sportu.
W tym tygodniu mamy dyscypliną wiodącą koszykówką. Przed nami jeszcze e, unihokej, piłka nożna, siatkówka oraz taekwondo. E, Cykl zajęć, gdzie każdego dnia mamy e, zajęcia półtorej godziny od dziesiątej trzydzieści do godziny dwunastej. E, w całym tygodniu pięć lokalizacji.
To w ramach projektu Aktywne Dziecko na wakacjach zyskał wsparcie resortu sportu i turystyki z zadania Aktywni Lokalnie.
Uczymy się tutaj dużo i to po prostu nam pomaga em, się rozwijać, pomaga nam po prostu, em, spędzamy aktywnie czas.
Pozytywnie rozpatrzono też wniosek U K S-u Aktywni Lublin.
Środki przeznaczymy na promocję sportu, no i oczywiście na promocję rugby. Chcemy zorganizować dwa turnieje rugby tak, w którym weźmie udział, wezmą udział uczniowie szkół podstawowych.
Każdy zawodnik unika kontaktu, natomiast z drużyny przeciwnej próbuje zerwać tag lub dwa tagi, wtedy gra jest zatrzymywana i piłka jest odzyskiwana przez drugi zespół. Turnieje odbędą się jeden tutaj w Miłocinie, drugi prawdopodobnie w Leścach w szkole podstawowej.
Rozbudzenie sportowej pasji w różnych środowiskach to główne założenie tego ministerialnego pomysłu, a miłość do sportów wodnych i nie tylko pielęgnuje Lubelskie Towarzystwo Kajakowe Fala, które także jest beneficjentem aktywnych lokalnie.
Zajęcia są w zasadzie dla wszystkich, dla dzieci, dla młodzieży, dla osób dorosłych, nawet dla ludzi z lekkimi niepełnosprawnościami mamy możliwość prowadzenia takich zajęć. Mamy kajaki turystyczne, które są niewywrotne, a także jak tutaj widać na załączonym obrazku są to kajaki sportowe, które są już przewidziane do ścigania się na wodach.
Środki na rozwój zyskały nie tylko podmioty z Lublina, ale też z Biłgoraja czy Białej Podlaskiej.
Na co przeznaczymy środki? Na pewno na zakup sprzętu sportowego, na organizację eventów, organizację dni otwartych, które odbędą się niebawem. Dziewczynki, które trenują w naszym klubie, zajmują się gimnastyką artystyczną. W chwili obecnej mamy już zawodniczki, które w sposób wyczynowy startują na zawodach ogólnopolskich. Pozostałe trenują rekreacyjnie.
Łączny budżet ogólnopolskiego programu Aktywnie Lokalnie to dwadzieścia milionów złotych.
Za chwilę w T V P trzy Lublin prognoza pogody, a o godzinie dwudziestej pierwszej piętnaście program Gość Panoramy. Dziś gościem Wiesławy Szymczuk będzie profesor Krzysztof Tomasiewicz, kierownik Kliniki Chorób Zakaźnych i Hepatologii w Uniwersyteckim Szpitalu Klinicznym numer jeden w Lublinie. Ja zapraszam Państwa jeszcze na program Speedway, a więc wszystko, co o żużlu trzeba wiedzieć. Ten program w T V P trzy Lublin, a o dwudziestej pierwszej trzydzieści wieczorna Panorama Lubelska, jak zawsze. Do zobaczenia.